Witajcie kochani na poniedziałkowym malutkim miksie za 11 zł. Mamy super linię za 5 i dwie krzyżówki za trójkę. Nigdy tych krzyżówek nie miałam, a powiem Wam, że się skusiłam, bo widziałam, że dziewczyna wstawiła, że w tej małej krzyżówce miała 100 zł, także chciałam sprawdzić, jak to będzie u mnie, chociaż ja już wiem, co tu będzie, bo ja w tych malutkich to nie za bardzo mam szczęście, ale zobaczymy. Jeszcze z tymi moimi ulubionymi symbolami, z serduszkami, także trzymajcie mocno kciuki, sprawdzamy. Ja sobie trochę przygotowałam, żeby Was tu trochę żeby Was tu za bardzo nie zanudzić na tym drapaniu moim. A w sumie i tak najważniejszy jest efekt końcowy. <laughs> To, co z tych drapek uda się wydrapać, to jest najważniejsze niż tam, jak się zaczyna drapać, nie? Wszystko się dopiero później okazuje w trakcie. No to zaczniemy sobie w takim razie od tej krzyżówki. Numerek, ona ma 67. Sprawdzamy. Jeszcze trochę bliżej. Dobra. No i sprawdzamy. Ja sobie wydrapałam ołówki, zostawiłam moje ulubione symbole serduszka. O, żeby wam tu nie... Jak ja zdrapię, to cień robię. Bo dzisiaj w innym miejscu siedzę. To będę tu trochę zacieniać. Szukamy S. S. Tu. Tu. O, sama S. Wersal. I chyba wszystkie S. Kolejne serduszko ukrywa literkę T. Tu jest T. Nie, to mi się nie podoba. Ja to chyba za bardzo zacieniam. O tak może będzie lepiej. Szukamy T. Tu jest agat. No, w takiej małej krzyżówce trafić stówę, no to to jest naprawdę... To jest radość. N. Ambona. I tylko jedno N. Kolejne serduszko, co ukrywasz? U. Ulica.
Tu mamy pierwsze słowo, Celsjusz. Tu mamy uzurpator. Jedno słowo jest, pewnie będą dwa i tyle. Nie widzę, więc... A tu jest jeszcze U. U. Dobra. Następne serduszko ma G. Tu jest G. I to tyle. Tak mało. K. Coraz bliżej efektu końcowego, ale ja tu tylko jedno słowo odkryłam. K jest też tylko jedno. Kolejne serduszko to I. I tu okolica. Walkiria. No. I tak to wygląda. Jeszcze tylko dwie literki. M. Lama, masa, forum. D było, tu jest right. Było D. I ostatnia literka, moi drodzy, to jest O. Okolica, ale nie było A. Osa też nie było A. Udo powstaje drugie słowo. Forum, ale nie było R. Ambona nie było A. Także wychodzi na to, że są dwa słowa Celsjusz i udo. No, gdyby było A, no to by się tych słów trochę posypało. A tu niestety pustka. Q i T. Q, T, R. Tak, ta jest pusta. No to sprawdzamy następną. Następne serduszko ma A. No to A, no to tu może trochę zaszaleć, bo A jest zawsze dużo. Jest Ada.
Abel. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. No, tylko że tu jeszcze żadnego słowa nie mamy. N. N, N. Jutrzenka, dno. No, gdyby było D, to już byśmy mieli dwa słowa, trzy. Ada, Don i dno. No, to tylko literki D nam potrzeba. Żeby chociaż zwrot był. A my szukamy N. Jest w delfinku. Ocean. Unik. Nie widzę. Następna to jest E. Eskimos. Abel. Ocean. No to tutaj też nam potrzeba tylko C. I będzie słowo E, E, E. Więcej nie ma. Tu jest jeszcze w delfinku. Dobra. Następne serduszko ma K. Tu jest jutrzenka, tu są ryki, ryki-tyki, ustka, unik i więcej K nie ma. Następna to jest J, jutrzenka. No i nie ma więcej J. Teraz L. Delfin, tunel. Tu jest L. I tu jest L. Dobra. Następny to jest B. Abel. O, tu było L. To mamy pierwsze słówko. Mamy Abla. Co szukaliśmy B? Więcej nie widzę B. Następne mamy I. I o, unik jest drugie słowo. Tu jest I.
No, gdyby było M, to by też powstało słowo, ale to pewnie nie będzie. Więcej I nie ma. No, jedna literka. W. Owca. Czyli wychodzi na to, że mamy również dwa słowa. A już naprawdę tak fajnie wydrapane prawie wszystko, a jednak wszędzie coś blokuje. Tu jest unik, Abel, R, T blokuje, N nie było, D nie było, C, no nie. Czyli sprawdzamy. R, Q. No tak, mało zabrakło. Ajajaj. Prawie cała wydrapana, a jednak pusta. Dobra, to może jednak coś tu nam dadzą linię. Sprawdzamy linię. Tutaj sobie też trochę przygotowałam. I tu mamy dzwonek. Dzwonka nie widzę. Księżyc. Tu są dwa księżyce. No chociaż linię coś dajcie na ten początek tygodnia. Popcorn. Tu jest na dole. Teraz mamy czapę. Czapka jest tutaj. Tutaj. Ale linii nie tworzy jeszcze nic. Dajcie jedną linię. Na pocieszenie, na zachętę. Na początek tygodnia. No trochę tych ptasiorów było, ale nic z tego. Arbuzik. No to arbuzik tu jest. Nie ma więcej. Słoneczko. No słoneczka to chyba ja nie widziałam i dzisiaj też u mnie nie występuje słoneczko. Jest cały dzień pochmurno. Wiatraka też nie widzę. I balony. Balony tu, balony tu. I tak sprytnie omijają te symbole, żeby pełnej linii nie zrobić. Takie złośliwce. Ja tu mam klapki, klapki były.
No dobra. Ostatni symbol to jest podkowa. Podkowa tu, ale jest biedronka. Podkowa tu blokuje korona. Podkowa tu blokuje rower. Podkowa tu i blokuje rower. Tak więc trzecia zdrapka jest pusta. RBT. Pustakowo. No to źle się zaczyna ten tydzień. Bardzo źle. Ale na szczęście wkład był niewielki, bo mamy tylko 11 zł i 11 zł za chwilę poleci do kosza. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego, pięknego popołudnia i do następnego odcineczka. Pa, pa!